Cześć, mam na imię Agnieszka i jestem wedding planerką. W swojej pracy, kiedy polecam usługodawców parom młodym, kieruję się przede wszystkim profesjonalizmem, autentycznością i poczuciem piękna i estetyki. I te wszystkie cechy, a nawet dużo, dużo więcej posiadają właśnie Kaja z Radkiem, których Wam bardzo, bardzo gorąco polecam. Praca z nimi to czysta przyjemność. Kaję znam już od sześciu lat, poznałyśmy się na warsztatach ślubnych i od tamtego czasu tworzymy co roku razem piękne realizacje. Mamy cudowne pary młode. Razem z Radkiem tworzą niesamowity duet, przede wszystkim słuchają, spełniają marzenia, wprowadzają świetną atmosferę. Na ślubie i weselu czasami wręcz są niewidoczni, <laughs> ale efekty później widać na materiale. Ich zdjęcia zapierają, zdjęcia i filmy zapierają dech w piersiach naprawdę. Pary moje do tej pory wspominają cudowną współpracę i kochani, naprawdę, jeżeli zastanawiacie się chociażby przez ułamek sekundy, kto powinien uwiecznić najważniejszy dzień w życiu wasz, to od razu uderzajcie do Kai i do Radka i macie tysiąc procent pewności, że będziecie co chwilę wracać do tych wspomnień i do tego materiału.